Jak Ci dziękować, żeś mi dał tak wiele, iż jestem w życiu jak ów gość przygodny, co zaproszony został na wesele, niespodziewanie i nieoczekiwany. Duszą spokojną wstecz się nie ogląda za przeszłym życiem, które już nie wróci, i w swej radości niczego nie żąda, tylko dziwuje się, że radość smutni. Jesień ma złotą, pogodą się gasi, o pełnym ciszy, łagodnym wieczorze i rozczulone serce moje wznosi okrzyk zachwytu, dziękuję Ci Boże.
Magnificencjo, księże rektorze, przewielebny ojcze dyrektorze, czcigodni księża profesorowie i wykładowcy oraz wszyscy pracownicy Papieskiego Wydziału Teologicznego. Drogie koleżanki, drodzy koledzy, wyśpiewany przed chwilą wiersz Leopolda Staffa wybraliśmy na motto naszych podziękowań. Oddaje on bowiem to, z czym my dzisiaj stajemy z wdzięcznością i zachwytem, z duszą spokojną, pełną nadziei i radością, choć zabarwioną smutkiem. W tym szczególnym dniu kończącym nasz trud studiowania teologii na Papieskim Wydziale Teologicznym pragniemy wyrazić podziękowanie Panu Bogu i ludziom. W Eucharystii wraz z Jezusem Chrystusem złożyliśmy podziękowanie Bogu Ojcu za to, że dane nam było podczas, tak, podczas lat spędzonych w murach tej uczelni czerpać ze źródeł Bożej mądrości. Dziękujemy naszej uczelni, tej matce karmicielce, która tak obfity stół wszelkiego dobra dla nas zastawiła. Otworzyła się tutaj przed nami głębia Chrystusowych tajemnic. Poprzez wieloraką wiedzę i pogłębioną wiarę osoba naszego Zbawiciela stała się nam bardzo bliska. Uczelnia zadbała o naszą właściwą formację intelektualną, jak też duchową i tą ludzką, byśmy mogli być żywą cząstką Kościoła.
Księże rektorze, byłeś dla nas jak dobry, miłosierny i troskliwy ojciec z Łukaszowej przypowieści. Dziękujemy. Dziękujemy, że dźwigasz na swoich barkach odpowiedzialność za funkcjonowanie całego wydziału. Dziękujemy. Dbasz o wysoki poziom przekazywanej wiedzy i nasz integralny rozwój. Dziękujemy. Swym wrażliwym sercem potrafiłeś dostrzec każdą naszą potrzebę, też tą bytową. Dziękujemy za każdą chwilę czasu, którą nam poświęciłeś i każde życzliwe słowo i uśmiech. Dziękujemy. Ojcze dyrektorze, dziękujemy Ci przede wszystkim za Twój udzielający się zapał i niekonwencjonalny sposób przekazu, który rozniecił nasz zachwyt Bogiem i życiem duchowym. Dziękujemy. Czas studiów zaowocował również zawiązaniem się ciepłych relacji między nami a wykładowcami oraz pracownikami papieskiego wydziału. Także nas, studentów tej uczelni, połączyły bliskie więzi przyjaźni dzięki wspólnie przebytej drodze. Podziękowania płynące z głębi serca należą się wszystkim naszym wykładowcom. Dziękujemy za wasze poświęcenie, by przekazać nam wiedzę i wartości chrześcijańskie, za cierpliwość i wyrozumiałość, zwłaszcza na egzaminach, a także za stałe mobilizowanie nas do nauki. Jednak najcenniejsze jest dla nas świadectwo waszego życia wiarą. Dziękujemy. Nie może zabraknąć również słów wdzięczności dla wszystkich pracowników papieskiego wydziału, których z imienia nie wymieniamy, by kogoś nie pominąć. Wszystkim, którzy służyli nam na różne sposoby i za każdy najdrobniejszy gest pomocy nam wyświadczony, czy to w kaplicy, czy w, rekr- w, rekte- w rektoracie, w bibliotece, recepcji, czy w innym miejscu uczelni. Dziękujemy.
Osiągnięcie celu, pomyślne ukończenie studiów napawa nas ogromną radością, ale jest to także czas rozstania, który smuci. Jednak z nadzieją spoglądamy w przyszłość. Miłosierdzie Boże doprowadziło nas do punktu, z którego rozciąga się widok na rozmaitość dróg Bożych. Bogactwo, jakie stąd wynosimy, daje nam tę nadzieję i pewność, że wsparci łaską Bożą będziemy przecierali nowe szlaki Chrystusowego Kościoła, bowiem nie staliśmy się tylko teologami, ale nowymi stworzeniami. Bóg zapłać wszystkim za wszystko.